Statek Lara wolno płynie. Płynie. No i raczej to by było na tyle, jeśli chodzi o zwiedzanie morskie. Teraz będziemy na statku, by odzyskać to, co nabyliśmy. Idziemy na statek. Tam. Płyniemy na powierzchnię. Opuszczamy nasz wodną kraj-, naszą wodną krainę. Bąbelki. Y Czy to jest błąd? To jest błąd w grze. Y to chyba Fraps. Przepraszam was. Czy Fraps was przeprasza? Ale po prostu są takie niedoskonałości. Jak znajdę coś innego niż Fraps, to mam nadzieję, że nie będzie problemów. Ale ta ręka to mnie normalnie zdziwiła teraz. No. Teraz mam nadzieję, znaczy... Teraz myślę, że mogę sobie zmienić broń. Może na shotgun. Muzyczka fajna. Ale też nie może być tak głośna. Trzeba mnie słuchać. No. Ile mamy życia? Starczy. Tutaj mamy apteczkę. Nie by było jakby trochę w bezpieczniejsze miejsce byśmy poszli. Zmienię broń. No. Kurde.
Uciekaj. No już. Jakoś mi wyszedłem z sprawy. Ojej. No, co ty tutaj robisz? Ty i wy. O, ładny skoczek. Jak to się wchodziło na górę? Powiedzcie mi ktoś. Nie pamiętam. Tutaj. Ech. To chyba bolało. Uzdrowimy się. Czekaj, jak to było? Na V. Skoczył. No, uciekaj stąd. No, Lara, nie, nie klinuj się. Nie. Weźmiemy apteczkę. To chyba nie było tutaj. A z drugiej strony. I gonią nas. Ej, ty jeszcze żyjesz? No. Laro. Laro. A tutaj było. Żeby teraz zginąć, to tak trochę siara. Nie ma już apteczek. A, mam. Kurde. Zaraz tutaj zginę. Ej, skąd oni strzelają? No. Nie, żebym tutaj zginął, to normalnie jakaś masakra. Ile małe ptaczek. Dwie. No to jeszcze niedaleko, to myślę, że starczy. No nie uciekaj mi tutaj. To tylko marnowanie amunicji. No i tutaj przerywniczek.
Nie bójcie się, Lara, nic się nie stanie, bo to główna bohaterka. Będą nią strzelać i strzelać. I nic się nie stanie. Lara, fajną sobie minę zrobiłaś. No i wróciłem po krótkiej przerwie, kilkusekundowej. Po nieudanej próbie nagrania filmiku. A tam nie było w sumie nic ciekawego. Natla, yy, która przeżyła, to była chyba z Anniversary, i Amanda Evers Legend. Ona chyba coś o Avalonie mówiły. Jest teraz chyba na innym statku ta Natla teraz. Bo ona była uwięziona. Chyba. Znaczy nie uwięziona, ona była chyba jakby w takim więzieniu na statku. A, tym, a tymczasem nam się tutaj statek wali. Nasz Titanic. Czy tam Titanic, jak to woli. Mamy tutaj Titanica na głowie. Dajesz, dajesz, Lara. Biegniesz. Szybciej, Laro. Bo znowu już będę musiał nagrywać jedenasty raz. Bo mi do Windowsa wszystko wywalało. Albo czasem się nawet nie nagrywało. No i się wali. Statek, znaczy topi. No tak, akurat w tym momencie leci helikopter. Skacz, skacz, Lara, na co czekasz? Le płyń po to, co chciałaś dostać. No tak, Lara zdobyła to, co chciała. Ty też bądź bohaterem w swoim domu. No i myślę, że z wami się tutaj rozstaję. Na, do następnego odcinka. Tylko skończę aż...
Wybierzemy shorty i shotguna. Shotguna. A może poczekam, aż się to załaduje. A jeśli mnie wywali do Windowsa, to po prostu yy, mam to gdzieś, wstawiam na YouTube'a. Nie będę czekać. No ale jeśli się wszystko powiedzie, będzie dobrze, to będzie początek i wstawię na YouTube'a. Koniec. Oby się to nagrzewało.
None of the ruins are visible from down here. And if Father did explore this site, I see no sign of it yet.
I still don't see how Thailand is connected to Vikings, or ruins under the Meta Hell, even Avalon for that matter.
Helheim, sir. Various myths use different names, but they all apply to the same remnants of the ancient world.
One of those remnants is still alive. I would hate to be Amanda if Natla ever gets free.
I would hate to be any of us.
No i tak, do zobaczenia w następnym odcinku.